Europejskie Dni Dziedzictwa to zapowiadana od wielu miesięcy jedna z największych imprez kulturalnych w Żyrardowie, która odbywa się corocznie we wszystkich europejskich krajach. Ma ona na celu prezentację dziedzictwa kultury materialnej i duchowej. W Żyrardowie mieliśmy okazję uczestniczyć w niej już po raz trzeci. Działania w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa rozpoczęły się od otwarcia wystawy w Muzeum Mazowsza Zachodniego pod hasłem Żyrardów Wielu Narodów. Na sobotnią inaugurację przybyło wielu zaproszonych gości, nie tylko z terenu naszego miasta, ale również z kraju. Gościliśmy m.in. przedstawicieli ambasad Niemiec i Francji, przedstawicieli ministra kultury, marszałka województwa mazowieckiego.
Wystawa ta jest efektem ponadrocznych naszych tutaj przygotowań. Te przygotowania między innymi to zbieranie materiałów archiwalnych. Nawiązaliśmy współpracę z wieloma instytucjami i osobami także prywatnymi, nie tylko z terenu Polski, ale także poza granicami naszego kraju. Między innymi znaleźliśmy taką pomoc w Czechach, w Anglii, a także w Izraelu czy Stanach Zjednoczonych. I dzięki pomocy tym instytucjom i tym osobom będą mogli Państwo zobaczyć trochę wzbogaconą historię Żyrardowa o jakby nowe fakty z tej naszej historii. Wystawa ta jest swoistym hołdem oddanym właśnie tym ludziom, którzy tworzyli to miasto na przełomie XIX i XX wieku, bo właśnie tutaj fabryka wyrobów lnianych ściągała ludzi różnych narodowości, różnych wyznań i oni tutaj wspaniale ze sobą żyli, a także wspólnie pracowali. Na trzech salach staraliśmy się zaprezentować właśnie te narodowości, te wyznania, tą bogatą kulturę i spuściznę, jaka pozostała po tych właśnie ludziach. Pierwsza sala to takie postacie, powiedziałbym, sztandarowe dla historii Żyrardowa. Philippe de Girard, od którego nazwiska pochodzi nazwa miasta Żyrardów. Rodzina Dietrich, bez której fabryka nie mogłaby się tak wspaniale rozwinąć, a także rodzina Hille. Jest także wybitny nasz pisarz, tłumacz, publicysta Paweł Hulka-Laskowski. Jest także zaprezentowana społeczność żydowska, która w Żyrardowie tutaj żyła, tworzyła i pracowała wspólnie z wszystkimi tymi narodowościami. Są także Rosjanie, Szkoci, no i oczywiście Polacy, bo oni byli tą grupą jednak dominującą tutaj w Żyrardowie w historii żyrardowskiej fabryki.
Dzięki wystawie przypomniano atmosferę miasta z przełomu XIX i XX wieku. W pełni oddano klimat ówczesnego Żyrardowa, w którym znakomicie współżyli i tworzyli różni pod wieloma względami, a przecież dążący do jednego celu ludzie.
Tego dnia do muzeum przyszło bardzo wielu zainteresowanych kulturą naszego miasta. Można było nie tylko dokładnie przyjrzeć się prezentowanym eksponatom i fotografiom z tamtego okresu, ale także porozmawiać z komisarzem wystawy na tematy związane z historią Żyrardowa. Bezpośrednio po zwiedzeniu wystawy w Muzeum Mazowsza Zachodniego goście udali się na teren Starej Przędzalni 2, pod jeden z pofabrycznych budynków. Tam miała miejsce uroczystość odsłonięcia pomnika dłuta Maksymiliana Biskupskiego w hołdzie żyrardowskim prządkom. Fundatorem pomnika jest Zarząd Centrum Stara Przędzalnia. W uroczystości, której gospodarzem był prezes zarządu Piotr Błażejewski, wzięli udział m.in. biskup Alojzy Orszulik, rabin Andrzej Barciński, goszcząca w Żyrardowie delegacja samorządowców z francuskiego miasta Le Creusot.
Dzisiaj nastąpi odsłonięcie pomnika. Pomnika Prządki. To osoba, która chyba najpełniej uosabia początek Żyrardowa, później bardzo jego złożone koleje historyczne i również dzisiejszy dzień.
To one, żyrardowskie prządki, przejdą do historii, krzycząc o prawie człowieka do godnego życia. To one, żyrardowskie prządki, które jako pierwsze wyszły na ulicę, na ten bruk.